Cześć moi drodzy, witam Was na portalu videotesty kropka p l. Ja jestem Dawid i chciałem Was zaprosić dzisiaj do rozpakowania, do tego, abyście razem ze mną rozpakowali ten oto, oto monitor. Jest to monitor Asusa, LEDowy, ale tutaj od razu zwrócę Wam uwagę na jedną rzecz, backlight. To oznacza, że podświetlanie diodami L E D nie jest krawędziowe, które jest troszeczkę gorszym rodzajem podświetlania, ale podświetlana matryca jest z tyłu. To oznacza bielszą biel, a jednocześnie głębszą czerń. Jest to monitor przystosowany do trzy D, Nvidia trzy D Vision Ready i oznaczony modelem V G dwieście siedemdziesiąt osiem. Te dwie cyferki tutaj oznaczają, że jest to monitor dwudziestosiedmiocalowy, czyli bardzo, bardzo duży. dwadzieścia siedem cali to już jest naprawdę pokaźna ilość. Yy, wspominając o trzy D Vision, chciałem zaznaczyć również jeszcze jedną ważną rzecz. Jeżeli jakikolwiek monitor wspiera ten standard trzy D Vision dwa, oznacza to, że jego częstotliwość odświeżania musi być przynajmniej taka sto dwadzieścia herców. Niemniej może być więcej. Yy, I kolejna rzecz, ten monitor przystosowany jest typowo do gamingu. On posiada czas odświe-, odświeżania dwie milisekundy. To jest bardzo, bardzo szybki czas reakcji matrycy na to, y, co się dzieje, na to, co wysyła nam karta. Oczywiście Full H D. Y, nie ma co czekać. Y, rozpakowanie jest w takim troszeczkę dziwnym miejscu, ale to ze względu na wymiary po prostu tego monitora, bo no, samo pudełko jest naprawdę pokaźnych rozmiarów. Y, co mamy tutaj w zestawie? To jest tak, oczywiście zaczniemy od akcesoriów. Kabel D V I, yy, dosyć długi, także nie powinno być problemu z jego, yy, podłączeniem. Kolejna rzecz, zestaw okularów do trzy D Vision Nvidia. Yy, przy okazji od razu sobie zobaczymy, jak to wygląda. Mamy tutaj kabelek do podłączenia naszych okularów i oczywiście same okulary. Yy, czy jeszcze coś tutaj jest w opakowaniu? Nie, tutaj w opakowaniu już nic więcej nie ma. Teraz zobaczycie Dawida w okularach trzy D. Yy, trzy D Vision dwa jest to standard opracowany przez Nvidię, polegający na zwiększeniu aż o około dwadzieścia procent powierzchni samych soczewek. Wszystko to dzięki Wam, dzięki temu, y, że sugerujecie tutaj, y, pewne rozwiązania. Y, oraz jedna rzecz, o której tutaj też producent wspomniał gdzieś na opakowaniu. Y, w każdym bądź razie, że mamy około dwadzieścia procent jaśniejszy obraz. Y, to pozwala nam wygodniej grać. Y, same okulary leżą bardzo, y, dobrze tutaj na oczach, także nie ma tutaj z tym większego problemu. Są naprawdę wygodne. I oczywiście znaczek Nvidia.
Wszystko w eleganckim etui. I lecimy dalej z monitorem. Całe zabezpieczona dosyć grubym, y, styropianem. Matryca już jest razem, y, z nóżką. Całość jest naprawdę ogromna. Wezmę to na razie na bok. Jeszcze wyjmiemy to, co tutaj mamy niżej. Y, oprócz samego monitora i podstawki, y, trzy D, która jest bardzo, bardzo solidna. Ona tutaj naprawdę na oko waży z jakieś półtora kilograma. Sama podstawa tylko. No ale żeby utrzymać taki duży monitor, też potrzebujemy odpowiedniej stópki. Y, to jest płytka ze sterownikami. Zawsze najnowsze pobierzcie sobie ze strony producenta. Oprócz tego mamy instrukcję obsługi monitora, drukowaną dosyć grubą w różnych językach. E, oczywiście znajdziemy tu angielski, e, ale także język polski, łącznie z instrukcją podłączenia oraz korzystania z okularów trzy D Vision N V D. I to, co mamy w tym opakowaniu, to jest kolejna płyta. Tym razem nie są to sterowniki monitora, ale sterowniki Experience trzy D Vision Demo D V D, czyli płytka z demem trzy D, jak można, e, wykorzystać takie właśnie trzy D, oraz tutaj, e, instrukcja instalacji samego monitora. Dajcie mi chwilę, ja całość zmontuję i sam ekran, e, obejrzymy już na gotowym monitorze. Teraz widzicie już ten monitor, e, na biurku komputera, jak on się prezentuje, widzicie, że jest po prostu wielki. To jest dwadzieścia siedem cali, naprawdę robi wrażenie. Sama matryca jest matowa, do góry mamy receiver od trzy D, czyli bezprzewodowa komunikacja, e, naklejka Nvidia trzy D Vision Ready. E, z przodu mamy tylko oznaczenia poszczególnych guzików. Wszystkie guziki, jak w dobrym monitorze gamingowym, nie są, y, na panelu dotykowym, tylko mają swoje takie bardziej fizyczne odpowiedniki. Y, stopa mimo swoich wielkich rozmiarów nie wykracza bardzo poza sam monitor. Wszystkie guziki, o których wcześniej wspominałem, to są fizyczne guziki, natomiast jeżeli chodzi o gniazda, to trzeba przyznać, że monitor Asusa nie jest bogato wyposażonym egzemplarzem. Mamy tutaj standardowe podpięcie zasilania, następnie pełnowymiarowe gniazdo H D M I, jedno D V I, V G A oraz wejście i wyjście. Wyjście słuchawkowe oraz wejście mikrofonowe. Y, takie umiejscowienie tych, y, gniazd jest, y, estetyczne z punktu widzenia użytkownika, gdyż nie są one widoczne nigdzie na froncie, y, monitora, natomiast mało wygodne, jeżeli chcemy z nich faktycznie korzystać.
To wszystko z rozpakowania tego po prostu potężnego monitora Asusa i wkrótce zapraszam na portal videotesty kropka p l, gdzie będzie nie tylko recenzja samego monitora, ale także całego zestawu łącznie z Nvidia trzy D Vision dwa. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam do następnego odcinka.